Była też taka seria pytań o, bo właśnie to myślę, że to jest część tego takiego procesu dokształcania się, samodokształcania się w tych kwestiach, który się dzieje, pytań o politykę migracyjną Polski w ogóle. I myślę, że to nie są pytania błahe w sytuacji, kiedy, no, nie wiem, właśnie kiedy zaczął się dziać Usnarz, został zlikwidowany ten departament, jak on się nazywał, do spraw analiz i polityki migracyjnej. Więc pytanie takie fundamentalne brzmi, czy Polska w ogóle ma jakąś politykę migracyjną?
Myślę, że mimo różnych dokumentów, które, które powstają, które tam w ciągu ostatnich miesięcy po, po powstały, jakby trudno mówić o tym, żeby Polska miała jakąś solidną i spójną politykę migracyjną. Jakby te dokumenty, ten dokument, który jakoś latem chyba, nie wiem, nie pamiętam, w czerwcu czy w lipcu, dokument yy, yy, chyba nazwany strategią, nie pamiętam już w tej chwili strategią migracyjną Polski czy polityką właśnie, jakby to jest dokument, który dość mocno skrytykowaliśmy w gronie, w gronie kilkunastu organizacji działających na rzecz migracji uchodźców. To taki bardzo ogólny dokument, który powstał na, na podstawie jakichś bardzo niesolidnych analiz stanu zastanego i taki dokument, który właściwie w największym skrócie, tak, taki dokument pokazujący, że z jednej strony myślimy o migrantach jakby wyłącznie, znaczy tak, tak bardzo, bardzo przedmiotowo, jako o, jako o taniej sile roboczej, jakby myślimy o nich w taki sposób, jak ich wykorzystać do, do jakichś naszych ewentualnych celów, tak, do jakby y, y, zatkania luk na, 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 na rynku pracy, ale nie, nie oferując im jakby nic w zamian, a z drugiej strony się ich boimy. Tak, jakby z tego, z tego, z, jakby z tego, z tego, z tego ten, ten, ten dokument jakby cały jest podszyty jakimś takim strachem, tak, że, że do, do, dopóki możemy, dopóki możemy wykorzystać migrantów na przykład właśnie jako siłę roboczą, to dobrze, ale musimy się cały czas, musimy cały czas uważać, bo, bo oni na pewno chcą nas w jakiś sposób wykorzystać i ich stanowią dla nas potencjalnie zagrożenie, tak. Jakby to no nie można czymś takim budować, budować yy, sensownej polityki, a poza tym jakby, no, jakby ten, ten, ten dokument też jakby w żaden sposób nie, nie mówił o, o jakichś, o jakichś, o jakichś długoterminowych założeniach, tak? O tym, jak sobie w ogóle wyobrażamy obecność migrantów tutaj, jakby w, w, w ogóle nie mówił jakby o ich integracji, tu o tym, że no, jakby o tym, że to są też ludzie, tak? Jakby w ogóle, jakby w ogóle się z tego nie, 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 nie przebija to, że to są ludzie, których my w jakiś sposób powinniśmy włączyć w, w naszą społeczność i jak to zrobić skutecznie, tak żeby to było, tak żeby to było dla obu stron atrakcyjne i, i żeby mogło w dłuższej perspektywie czasu funkcjonować. Także nie, jakby kwestia, kwestia poważnej polityki migracyjnej to jest coś, co, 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 co wciąż dla nas jako dla kraju stanowi wyzwanie i zdaje się, że po prostu nie ma woli politycznej, żeby, żeby, żeby się do tego poważnie przyłożyć.
Też pytanie o to, czy są jakieś kraje, na których moglibyśmy się wzorować, jakieś takie dobre modele w Twojej ocenie, żeby właśnie tę politykę migracyjną taką przemyślaną budować?
Myślę, że warto czerpać jakby z dobrych praktyk z różnych krajów. Trudno jest jakby przełożyć, przełożyć jakby całościowo, całościowo jakby polityki konkretnych krajów, jakby no to jest kwestia jakiejś tam lokalnej y, specyfiki, ale, y, ale na pewno, ale, ale na pewno jakby możemy właśnie czerp-, jakby może, może, możemy czerpać dobre praktyki, a możemy też jakby uczyć się na błędach innych krajów i ich nie, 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 nie powtarzać. I to, no to jest coś, czego na pewno jak dotąd nie robimy.
I takie pytanie jeszcze, już się powoli zbliżamy do końca, właściwie jeszcze zaraz rzucę okiem na te pytania, które spłynęły na bieżąco. Mam wrażenie, że na część z nich ta odpowiedź już padła w trakcie naszej rozmowy, ale jest takie pytanie, które też przyszło wcześniej, jeszcze przez formularz o, o, o strukturę, schemat zarządzania, działania Grupy Granica, czyli tego konsorcjum różnych organizacji na co dzień działających przed tym kryzysem niezależnie od siebie we współpracy, ale jednak niezależnie. No jak, jak, jak wy działacie jako ta grupa?
No to, to jest, to jest grupa dosyć licznych organizacji, z którymi, z którymi no znamy się nie od sierpnia, tylko, tylko od wielu lat i z niektórymi jakby jedne, częściowo jakby te organizacje współpracują ze sobą bardzo blisko, formalnie, realizując wspólne projekty, inne trochę dalej, nieformalnie, jakby no, zna, znamy się wszyscy między sobą i, i jakby no to była taka, taka, taka potrzeba ad hoc odpowiedzenia jakby na ten, na ten, na ten kryzys, na tę, na tę sytuację. I ale, ale dołączają do nas jakby, do, dołączają do nas różne, różne inicjatywy, różni niezależni aktywiści. Jakby jest to dosyć rozproszona struktura, to nie jest jakaś bardzo, to znaczy to nie jest w ogóle w żaden sposób sformalizowana, to w ogóle nie jest byt jakby, tak? Jakby to jest trochę tak, że to, to grupa Granica to jest bardziej hasło, pod którym, pod którym działają różne organizacje i, i dołączające cały czas inicjatywy, które po prostu się absolutnie nie zgadzają na to, co się dzieje i próbują coś w ramach tego robić. My się staramy w jakiś sposób dzielić odpowiedzialnością w zależności od kompetencji, nawet niekoniecznie danych organizacji, ale no, też osób pracujących w danych, w danych organizacjach, ale to, to wszystko się dzieje w bardzo demokratyczny i płaski sposób. Trudno tu mówić o jakiejś strukturze y, zarządzania.
Patrzę na te pytania, które, które spłynęły w czasie rozmowy. Wiele z nich dotyczy tego presji, na kogo wywierać ten nacisk i tak dalej. Myślę, że ten temat już um, Olu poruszyłaś i że te, te możliwości się właśnie, to, to mogą być właśnie politycy opozycji, organizacje humanitarne, czy jeszcze jakieś organizacje, może na poziomie europejskim, bo to jest też takie hasło, które na przykład wybrzmiało na proteście w Warszawie tydzień temu, że właściwie no, środki nacisku na polski rząd są już wyczerpane. Czy miałaby sens jakaś presja, kampania na poziomie właśnie europejskim, w świetle tego, że właściwie to, co robi teraz rząd PiS w bardzo brutalny sposób, jest jednak w jakimś sensie no, przejawem polityki ogólnoeuropejskiej, jeśli chodzi o uszczelnianie granic, tę twierdzę Europę.
Myślę, że tak, myślę, że na każdym poziomie jakby no to jest trudna sytuacja, jakby mamy poczucie, że, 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 różne, że różne ścieżki zostały wyczerpane, ale to nie znaczy, że możemy ustać jakby w tych, w tych naciskach, bo, bo, no bo, co, bo co jeszcze jakby możemy robić, więc, więc tak, i na europarlamentarzystów, i na Komisję Europejską, i na te wszystkie ciała jakby związane z ochroną praw człowieka w strukturach unijnych, jakby myślę, że Myślę, że, myślę, że musimy, że musimy cały czas raportować o tym, co się, co się dzieje i, i domagać się, domagać się tego, żeby, żeby Unia z kolei naciskała na, na rząd polski w tej sprawie. No jakby jest to, jest to trudne, jakby wiemy, że, wiemy, że Unia też nie pragnie <laughs> przeniknięcia dużej liczby migrantów do, na teren Unii, więc jakby trochę wszyscy mają interes w tym, żeby tych ludzi nie, nie wpuścić, no ale nie zmienia to, nie zmienia to faktu, że, że, że jest to bardzo poważny kryzys humanitarny i że to, co się w tej chwili odbywa, to jest po prostu zgoda na to, żeby, żeby na terenie Unii Europejskiej w dwudziestym pierwszym wieku jakby w męczarniach i poddawani torturom ginęli ludzie. No i po prostu nie możemy się na to zgodzić.
A czy tych śmierci może być więcej niż te, czy jest ich więcej niż te, o których wiemy? To jest też pytanie teraz z Facebooka.
No nie mamy żadnych wątpliwości, że jest ich więcej, to znaczy my wiemy o tych ośmiu czy dziewięciu do tej pory, ale też ludzie, którzy się do nas zgłaszają, oni nam czasem mówią o tym, że stracili jakichś swoich bliskich, czy, czy, to, czy to kogoś z rodziny, czy kogoś z grupy, z którą, z którą razem się przemieszczali. Mówią, mówią o tym, że, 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 że właśnie ktoś umarł z głodu czy z wychłodzenia. Czasem mówią o tym, że, że przemieszczając się po tym lesie natykają się na ciała. No, nie, nie mamy jak tego zweryfikować, ale, ale tak, tak wynika z, z relacji tych uchodźców, którym udaje się nawiązać z nami kontakt. No i też jakby no, Geografia jest nieubłagana, tak jakby no żyjemy w takich warunkach klimatycznych, że zresztą coraz częściej też spotykamy osoby, które są w bardzo złym, złym stanie zdrowia. To są osoby, które czasem mają złamane, złamaną nogę, tak? Czy, czy, czy właśnie są w stanie hipotermii. No to są osoby, na które się natykamy, ale na jak wiele osób się nie, na, nie natykamy, bo, bo są w tej strefie, do której nie mamy wstępu, więc jeśli, jeśli nikt nie zdąży dotrzeć na czas z pomocą do tych osób, to, to jest coraz większe ryzyko, że, że, że one będą umierać. Więc nawet jeśli teraz to są ciągle jeszcze nie masowe przypadki, to jeśli nie rozwiążemy tej sytuacji, to, to one będą coraz bardziej liczne, jakby to, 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 to jest coś nieubłaganego.
Tutaj pani Anna Łabęcka pyta o, o to, czy, czy do grupy Granica dotarły do Was informacje o śmierci dzieci po białoruskiej stronie, bo takie pogłoski gdzieś krążą.
To ja jeszcze o tym nie słyszałam, co nie znaczy, że koledzy czy koleżanki już o tym nie, nie wiedzą. Być może, być może taka informacja trafiła.
Mhm. I jeszcze trochę pytań o te szpitale, które budzą, myślę też ta sytuacja, że zabierani są z nich pacjenci, wywożeni na granicę budzą, to, to budzi bardzo duże emocje, do tego jest szereg szczegółowych pytań, na które obawiam się nie znajdziemy dzisiaj czasu, żeby odpowiedzieć, ale, ale czy to prawda, że rzeczywiście pacjenci bez wypisu są siłą zabierani przez Straż Graniczną?
Ja nie wiem, czy bez wypisu, bo my nie mamy dostępu do, do tej dokumentacji medycznej, jakby tego nam nikt nie, nie daje do wglądu, więc trudno powiedzieć, czy, czy być może jakby formalnie wszystko jest w porządku, tak? Natomiast no to jest jakby nasza ocena stanu tych ludzi, okej, może nie jesteśmy lekarzami, chociaż wśród naszych aktywistów są też osoby, które są lekarzami bądź ratownikami medycznymi i od tych osób też mamy sygnały, że jakby one badały, widziały osobę w momencie przyjęcia do szpitala i wiedzą, bo obserwowały, w jak krótkim terminie ta osoba, bo to się odbywa tego samego dnia często, tak po kilku godzinach. I te osoby mówią, to jest niemożliwe, żeby ta osoba, którą w takim stanie widziałam przyjmowaną do szpitala, żeby mogła w ciągu kilku godzin być w na tyle dobrym stanie, żeby można ją było wypisać. A wiemy, że została, że została wypisana, tak? Więc jakby, no, natomiast nie wiemy, na jakiej zasadzie się to odbywa, czy to jest, czy, czy to są naciski wywierane przez Straż Graniczną, czy lekarze są zastraszeni, czy też po prostu inny lekarz inaczej, inaczej ocenia tę sytuację i wychodzi z założenia, że okej, w takim stanie już można wypisać. Jakby nie mamy, nie mamy dostępu do, do, do dokumentacji medycznej.